Cześć moi drodzy, dzisiaj dowiemy się, jaka jest szansa na zdobycie dwóch huge petów, które są w tym Christmas evencie. Zostańcie ze mną i lecimy obejrzeć odcinek, słuchajcie.
Yo, what's up guys? I'm going to be telling you the chances of hatching the huge Mrs. Claus and huge
Czyli Huge Mrs. Claw i Penguin, tak?
Jolly Penguin. Let's get started with huge Mrs.
Penguin.
Claus. So the base chance is 1 in 25 million
Okej. 1 do 25 milionów. Słuchajcie, naprawdę jest bardzo mała szansa, żeby dostać tego huge peta. Ja sobie przyspieszę może tutaj.
eggs, but with the maxed out egg mastery, it is 1 in 12.5
Aha, czyli jak macie Egg Mastery, to jest jeszcze większa szansa, mniej, większa, okej, 12,5, czyli nieźle, nie jest źle, słuchajcie.
million eggs. Next up is 25 times luck, which brings it to 1 in a million eggs.
25 luck? Czy luck ma wpływ na, serio? 1 do 1 miliona, czyli opłaca się otwierać te jajka, słuchajcie.
Super Lucky Boost or Server Lucky Boost only brings it down to 1 in 4.17.
Aha, okej, czyli te boosty, które on tutaj wymienił.
Only brings it down to 1 in 4.
Okej, słuchajcie, czyli te boosty Super Lucky i...
Boost or Server Lucky Boost only brings eggs.
Czekajcie, co?
Super Lucky Boost or
Aha, Super Lucky Boost tej maszynie daje do 1 do 4 milionów.
Server Lucky Boost only brings it down to 1 in 4.17 million eggs, while the Ultra Lucky Boost only brings it to 1 in 1.25 million
Okej. Ale ten... Okej, 1,25 miliona.
eggs. Server Lucky Boost plus Super Lucky Boost can bring it to 1 in 2.1 million eggs,
Okej, czyli patrzcie, tu są kombinacje lucka oczywiście.
and adding the Ultra Lucky Boost to that brings it to 1 in 782,000 eggs.
Okej, 1 do 782 tysięcy, to nie jest tak źle.
All boosts and max egg mastery without the 25 times luck brings it to 1 in 391,000
1 do 400 prawie? Ej, to się opłaca otwierać to jajko.
eggs, while with the 25 times luck brings it to 1 in
Co? Ej, niemożliwe. Jak myślicie, że rzeczywiście tak jest? Te wszystkie na maksa i 220 tysięcy?
220,000 eggs. Now it's time for the huge Jolly Penguin. The chances got tripled for it. So it is now 1 in 16.7 million eggs as the base
Okej, teraz jest 16 do 7 miliona.
chance. Egg mastery level max gets it to 1 in 8.34 million eggs. And Server Boost gets it to like 1 in 666,666 eggs.
Okej.
I'm talking about 25 times luck, by the way. And now let's talk about Super Lucky Boost. It only brings it to 1 in 2.78 million eggs, while Ultra Lucky Boost gets it to 1 in 833,000 eggs.
Ej, naprawdę mega.
Super Lucky Boost plus Ultra Lucky Boost can get it to 641,000
Okej, 1 do 600 tysięcy.
eggs, while with the Silver Lucky Boost, this becomes 1 in 521,000 eggs.
Okej, 1 do 520.
However, if you didn't use Ultra Lucky Boost in that combination, it is 1 in 1.4 million eggs. All boosts, including the max egg mastery without 25 times luck, gets it to 1 in
Okej, wszystko. Okej, słuchajcie, opłaca się naprawdę te jajka otwierać, bo to jest 1 do 300 400 i 1 do 260. Tak? Ile tam było? 1 do 220, a to jest 260. Czyli naprawdę...
260,500 eggs, while with the 25 times luck, gets it to 1 in
Patrzcie, jeszcze ten 25 lat, 146 tysięcy szansa, to się opłaca.
146,000 eggs. Subscribe if you're new, watch this
Wow! Co o tym myślicie? Zdobyliście już te huge pety?